Wyzwanie dzień szesnasty. Super przyjemny program na dzisiaj. Zaczynamy od pajacyków. Marsz, marsz, marsz. trzydzieści sekund przed nami. Trzymaj się dzielnie. Uwaga. Zaczynamy. Z uśmiechem na twarzy, z pełną świadomością nadchodzących efektów. Lekko skacz, oddychaj miarowo, mocno napięty brzuch, same dobre myśli w głowie. Trzymaj tempo. Fajnie, super. Podchodzimy do ściany, opieramy się o ścianę i zjeżdżamy nisko biodrami. Biodra na wysokości kolan, nogi ugięte pod kątem dziewięćdziesiąt stopni, mocno napięty brzuch, odcinek lędźwiowo-krzyżowy przylega idealnie do ściany. Możemy dodać ramiona. Góra, dół, wdech, wydech. Góra, dół. Super. Przed nami piętnaście pompek damskich. Już nie patrzymy teraz na czas, odliczamy tylko. Uwaga, uwaga. Szeroko dłonie i do dołu, góra, wydech. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Całe ciało opada. Dłonie szeroko. trzynaście, czternaście, piętnaście. Nie patrzymy teraz na czas. Liczymy powtórzenia. trzydzieści spięć brzucha. Uwaga, góra. Jeszcze dziesięć. Super. Wstajemy. Ja wyłączę timer, bo jest nam na chwilkę niepotrzebny. Uwaga, wchodzimy na krzesło. A piętnaście razy. Prawa noga do góry i lewą prostujemy, spinając mocno pośladek, unosimy troszeczkę. Trzy, cztery. Krzesło przy ścianie. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Noga z tyłu. Prosto, nie uginamy jej w kolanie. Zmieniamy nogę. Uwaga. Go. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Super, super. Uwaga. dwadzieścia przysiadów. Dół, góra. Raz, dwa. Przysiady mogą być z podskokiem. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Mocny brzuch. Piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Super, super, super. Uwaga, deska. Tym razem potrzebuję timer. Gdzie jest mój timer? trzydzieści sekund przed nami. Uwaga. Łokcie dokładnie pod barkami. Ciało ułożone w prostej linii. Nie unoś bioder zbyt wysoko. Nie opuszczaj zbyt nisko. Mocno napnij brzuch. Mocno, mocno. Mocno zepnij pośladki. I oddychaj głośno. Ustami. I spinaj jeszcze bardziej przy wydechu brzuch. Trzymaj się. To nasze wyzwanie. Dasz radę? Jestem tu specjalnie dla Ciebie. Wstajemy. Uwaga. Wypad nogi. Do góry. Chwila, chwila, wyłączam stoper. Ciach. I do góry. Raz. Dwa. Z wyskokiem małym. Jeśli możesz. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Wody. Dziesięć. Jedenaście. Dwanaście. Trzynaście. Czternaście. Piętnaście. Super. Zmieniamy nogę. Od razu już góra. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem.
osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Super. Przed tobą albo skakanka trzydzieści sekund, albo skipy, jak nie masz skakanki. Ja biorę skakankę, bo lubię bardzo. trzydzieści sekund, ok? Trzymaj tempo, szybciutko przyspiesz. Przedostatnie ćwiczenie przed nami. trzy, dwa, go. Z nogi na nogę szybciutko. Mocny brzuch, miarowy oddech. Perfekt. Ostatnie trzydzieści sekund przed nami. Podpór przodem na wyciągniętych ramionach. A co tam? Poszalejemy trochę. Uginamy ramię, prostujemy na zmianę. Staraj się nie kręcić biodrami. Trzymaj je stabilnie przez trzydzieści sekund. Raz prawe ramię, raz lewe. Bosko. Słuchaj, zrób minutę przerwy, napij się troszeczkę wody i powtórz wszystko razy sześć. Będzie cudnie. Nie odpuszczaj. Do zobaczenia jutro. Cmok!